Dzień dobry, nazywam się Andrii Soprano, zdałem egzamin państwowy z pierwszego razu. Jeździł na Brochów. No, pan Artur mnie pomógł dobrze i zdał egzamin państwowy i naprawdę zadowolniony.
Super. Gratuluję Ci w takim razie. Powiedz mi, na jazdach było trudno? Było ciężko?
Nie było ciężko.
Nie było ciężko na jazdach.
Tak, z panem Arturem <laughs> nie było nigdy nie ciężko.
Z Arturem tak, ze mną nie było ciężko, tak?
Tak.
A na egzaminie było łatwiej.
Tak.
Tak? Dużo łatwiej, tak? Bo co? Łatwe parkowanie, tak?
Tak, i nie emocje, tak.
Prostopadłe, tak miałeś, tak? Bo tutaj widzę po lewej czy po prawej stronie?
Tak. Po prawej.
Po prawej stronie miałeś, tak?
Tak.
Aha, i co, dużo miejsca było?
Było, no tak, dużo.
Dużo miejsca, okej. Na łuku coś padłeś, widzę, co? Co to tam było?
Tak. Nie poglądam. <laughs> Prawo, lewo, tył, tak.
A, za pierwszym razem nie pooglądałem się, ale za drugim razem już pykło, tak? Góreczka, widzę, też była elegancko i wyjazd na Brochów, tak?
Tak. Tak.
Okej, a jak żeście tutaj tymi objazdami dali radę coś pojechać?
Tak, dałem radę.
Tak? Było wszystko w porządku.
Tak.
No to super, no to w takim razie gratuluję Ci zdania za pierwszym razem i zapraszam po nagrodę.
Bardzo dziękuję.
Dobra, Andrii, obiecaliśmy Tobie małą niespodziankę, prezencik, proszę bardzo. Trzymaj tutaj smycz naszą firmową od kursanta, żebyś mógł sobie klucze od auta nosić, tak? Już fura jest kupiona?
Tak? No tak.
No tak, no pewnie, słuchaj, no to żebyś jeszcze się czuł w razie czego na autostradzie bezpiecznie, gdyby nie daj Bóg coś się wydarzyło, kamizelka odblaskowa w Polsce nie jest wymagana, ale zalecamy mieć ze sobą taką kamizelkę w razie potrzeby, żebyś był bezpieczny, ok? Dobra, no to co? Jeszcze raz gratulacje i szerokości na drodze Ci życzę.
Dziękuję.